Słyszałam, Pako, że się żenisz.
Z kim?
Ze mną.
W każdej chwili, chudzinka. Ale ja nie mam marynarki.
To kupimy albo uszyjemy, co się martwisz.
Wykluczony. Ja mam nieprzeciętny wstręt do marynarek.
Słuchaj, Pako, skończmy raz na zawsze z tym tematem. Ożeń się ze mną, Pako.
A czym my, chudzinka, jesteśmy, jak nie małżeństwo?
Żenisz się, Pako, czy nie?
Świat jest doskonale urządzony, grzech cokolwiek zmieniać.
To już słyszałam, kiedy się żenisz?
Chudzinka, ale ja mam nieprzeciętny wstręt do ceremonii.
Ale nie będzie żadnych ceremonii, obiecuję.
O! I tu się grubo mylisz. Każdy człowiek jeszcze przed przyjściem na świat ma zagwarantowane, że w dniu ślubu będzie miał wielką ochotę usłyszeć Mendelssohna. Ale mogę ci, chudzinka, pójść na rękę. Musisz tylko załatwić tam w urzędzie, żeby było tak. Uważaj, próba. Wchodzimy. O co chodzi? Pyta urzędnik.
Chcemy się pobrać.
Prawa i obowiązki znacie?
Nie, ale domyślamy się.
Podpisać tu.
Podpisujemy się, potem świadkowie.
Jesteście mężem i żoną, mówi urzędas.
To wiemy nie od dziś. Do widzenia panu.
Do widzenia, mówi urzędas i wraca do krzyżówki.
Coś mi się zdaje, Pako, że z tego nic nie będzie. Trzeba się rozejrzeć za kimś normalniejszym.
Oboje mamy problem, ale nie da się go załatwić po kobiecemu za jednym zamachem. To jest, chudzinka, problem na całe życie.
Kobieta wymarzyła sobie faceta, miał mieć twarz atlety i wąsy Hitlera.
Latem klatę Schwarzeneggera. Kobieta wymarzyła sobie faceta, miał mieć twarz atlety i wąsy Hitlera. I latem klatę Schwarzeneggera. Kobieta wymarzyła sobie faceta, miał mieć twarz atlety i głos spikera. Gdzie jest ta kobieta, która wymarzyła sobie takiego faceta? No, gdzie taka kobieta, gdzie jest ta kobieta, która wymarzyła sobie takiego faceta? No, gdzie taka kobieta, gdzie jest ta kobieta, która wymarzyła sobie takiego faceta? No, gdzie taka kobieta, gdzie jest ta kobieta, która wymarzyła sobie takiego faceta? No, gdzie taka kobieta jest?
Patrz, Chopin.